Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku. Na wstępie chciałbym wam życzyć zdrowych, radosnych, pełnych miłości i ciepła świąt Bożego Narodzenia oraz szczęśliwego nowego roku. Aby ten nowy rok był lepszy od poprzedniego, samych sukcesów w życiu prywatnym, zawodowym, no i oczywiście w grze World of Tanks. Chciałbym też w kilku słowach pokrótce podsumować rok 2020, jeżeli chodzi o moją przygodę z YouTube, bo niewątpliwie był to dla mnie rok przełomowy. Przez pandemię byłem zmuszony w marcu i w kwietniu siedzieć w domu, gdyż moje miejsce pracy zostało zamknięte. Wtedy to też zacząłem wrzucać filmiki na YouTube. Jedne gorsze, drugie oczywiście troszeczkę lepsze, ale co na pewno pojawiały się coraz częściej. Też w tym okresie właśnie kanał zaczął się dynamiczniej rozwijać, przybywało wyświetleń, komentarzy, lajków, a co za tym idzie również nowych subskrybentów. Chyba każdy z twórców YouTube zauważył wzrost oglądalności i tym podobne rzeczy w okresie tak zwanej pandemii. Na kanale również w tym roku zorganizowałem dwa konkursy, w jednym do wygrania było 1000 golda, w drugim czołg premium 6. poziomu. Co niektórzy zarzucali mi, że losowania były ustawione, że to fake i tak dalej. Tak naprawdę nic nie było ustawione, a nagrody trafiły do wylosowanych osób. Na tą chwilę mam prawie 400, 490 subskrybentów na kanale, co mnie mega cieszy i dziękuję wam za to, moi drodzy. Nigdy nie powiedziałbym, że kiedyś osiągnę taką liczbę. Choć gdy było około 200 subów na kanale, to tak sam do siebie powiedziałem, że fajnie by było, gdyby do końca roku wbić te 500 subów. I powiem wam, że prawie się to udało, za co bardzo wam dziękuję, panowie. W przyszłości mam zamiar kupić lepszy mikrofon, bo dźwięk w co niektórych filmach brzmiał tragicznie, za co was bardzo przepraszam. Również w planach mam założenie klanu dla widzów, o którym wcześniej na pewno poinformuję was. Kilku chłopaków założyło serwer na Discordzie z moim kanałem, za co wam bardzo dziękuję. Choć wiem, że mało tam się dzieje, ale wraz ze wzrostem kanału myślę, że tam też będzie się dużo działo. Dzięki za wszystkie komentarze, donaty, lajki pod filmami, no i oczywiście za to, że jesteście. Równocześnie przepraszam wszystkich tych, których w jakiś sposób uraziłem, bądź na przykład coś obiecałem, a nie dotrzymałem słowa. Myślę, że pozostaniecie ze mną na dłużej i gdzieś tam małymi kroczkami będziemy rozwijać kanał Bobek92, żeby dorównać tym najlepszym, bo dogonić ich raczej się już nie da, choć w życiu wszystko jest możliwe. Jeszcze raz życzę wam wszystkiego dobrego na te święta, na nowy rok, radosnych dni, trzymajcie się ciepło, cześć!